Witamy wszystkich na naszym kanale. W dzisiejszym odcinku pokażemy 10 najciekawszych miejsc w gminie Brzeźnica położonej w Dolinie Karpia, które warto zobaczyć. Pozycje w zestawieniu ułożone są losowo. 10. Pałac w Paszkówce. Około 1830 roku majątek nabył Leonard Wężyk i wraz z żoną Ludwiką z Żeleńskich zlecili budowę pałacu. Budowa trwała od roku 1865 do roku 1870. Pałac został zaprojektowany przez znanego XIX-wiecznego krakowskiego architekta Feliksa Księżarskiego, projektanta m.in. Collegium Novum, głównego budynku Uniwersytetu Jagiellońskiego. Piętrowa budowla na planie wydłużonego prostokąta z ośmioboczną wieżą przylegającą do skrzydła wschodniego. Styl nawiązuje do gotyku angielskiego. Nad wejściem głównym herby Wężyków i Żeleńskich. Elewację zdobią liczne gzymsy, fryzy oraz dekoracyjne obramienia okien. Obok pałacu znajduje się park krajobrazowy z drugiej połowy XVIII wieku z pozostałością dawnego ogrodu włoskiego. Pałac przetrwał II wojnę światową bez zniszczeń. W okresie powojennym początkowo w pałacu znalazło swą siedzibę kółko rolnicze, później szkoła, ośrodek zdrowia, punkt weterynaryjny. Opuszczony i zdewastowany obiekt został zakupiony od władz gminy i wyremontowany przez prywatnego właściciela. Pałac pełnił funkcję hotelu i centrum kongresowego. Obecnie jest zamknięty. 9. Kościół pod wezwaniem Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny w Tłuczani. W Tłuczani znajdują się dwa kościoły. Pierwszy, wotywny, drewniany kościółek z XVII wieku i drugi, parafialny, murowany z lat 1946-48. Znana jest też historia trzeciego kościoła, który spalił się w 1943 roku. Kościół jest drewniany o konstrukcji zrębowej. Orientowany, posiada wieloboczne prezbiterium, ołtarz główny późnobarokowy, ołtarz boczny wczesnobarokowy. Chór muzyczny na dwóch belkach z malowidłami barokowymi. Znajdował się w nim obraz Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny zwany Matką Bożą Tłuczańską, który w XVII wieku doznał ogromnego kultu religijnego. 8. Dwór w Brzeźnicy. Dwór został zbudowany w XVIII wieku przez Czartoryskich. Okazała budowla w stylu klasycystycznym z piętrowym ryzalitem. Od frontu widoczne są drewniane podcienia i balkon. Dwór był pokryty dachem mansardowym. Park wokół dworu wyróżnia się pięknym starodrzewiem. W XIX wieku w dworze mieszkał znany galicyjski romantyk, poeta, malarz, tłumacz literatury, społecznik Adam Gorczyński. Po parcelacji majątku w 1945 roku dwór oddano w użytkowanie szkole rolniczej. Do lat 80. we dworze mieścił się sklep i magazyn. Obiekt nieremontowany i niezabezpieczony popadł w ruinę. Dwór jest teraz własnością prywatną. Kościół pod wezwaniem świętego Marcina w Marcyporębie. Pierwszy kościół w Marcyporębie był wzmiankowany w 1335 roku. Obecny pochodzi z 1670 jest wystawiony na miejscu poprzedniego. Budynek drewniany, orientowany, konstrukcji zrębowej. Ściany pokryte pionowo z listwowaniem. Dach dwuspadowy kryty blachą z barokową sygnaturką. Wieża konstrukcji słupowo-ramowej z izbicą, nakryta ostrosłupowym hełmem. Prezbiterium zamknięte trójboczne z dobudowaną zakrystią. Stropy kasetonowe. Ściany pokryte polichromią z XIX i XX wieku. Po lewej stronie nawy znajduje się kaplica. Najstarszym zabytkiem w kościele jest gotycki krzyż z połowy XV wieku z rzeźbą Chrystusa, pochodząca z wcześniejszego kościoła. Warto zwrócić uwagę na wykutą w kamieniu renesansową chrzcielnicę z 1545 roku oraz organy pochodzące z początku XVIII wieku. 6. Kanał Łączański. Kanał Łączański jest to żeglowny kanał wodny długości około 16 km, prowadzony równoległe do Wisły, łączący Łączany ze Skawiną. Wybudowany został w latach 1955-58. Doprowadza on wodę do elektrowni w Skawinie oraz służy do poruszania się obiektów pływających o nośności 600 ton. Kanał Łączany Skawina jest elementem tzw. Drogi wodnej Górnej Wisły. Powstała w związku z budową w jej pobliżu czterech dużych elektrowni węglowych, celem transportu do nich węgla z kopalni w okolicach Oświęcimia. Cel ten nie został jednak w pełni osiągnięty z powodu niższych niż zakładane parametry śluz, a także wybudowanie jedynie 6 z 18 planowanych stopni wodnych. Obecnie droga wodna ma znaczenie ekonomiczne, ekologiczne, turystyczne i edukacyjne. 5. Kościół imienia Najświętszej Maryi Panny w Sosnowicach. Kościółek w Sosnowicach jest kościołem filialnym parafii w Paszkówce. Kościół drewniany. Został ufundowany w pierwszej połowie XVI wieku przez ród Strzałów herbu Kotwicz. Dach kościoła zwieńczony jest wieżyczką w stylu barokowym, z której rozbrzmiewa sygnaturka pochodząca z 1733 roku. W ołtarzu głównym pomiędzy podwójnymi kolumnami umieszczony jest słynący łaskami XVI-wieczny obraz Matki Boskiej Sosnowickiej. Wizerunek Maryi w ołtarzu głównym jest zakrywany drugim obrazem przedstawiającym ukrzyżowanie Pana Jezusa. W ołtarzu bocznym z lewej strony obraz świętego Antoniego Padewskiego z Dzieciątkiem Jezus. Z kolei ołtarz boczny z prawej strony przedstawia obraz świętej Małgorzaty. Ściany, stropy kościoła oraz parapet chóru muzycznego pokryte są polichromią złożoną z motywów figuralnych i geometrycznych wykonaną w latach 1899-1903. 4. Stopień wodny w Łączanach. Oryginalną atrakcją, która wzbudza ciekawość coraz więcej turystów, szczególnie uczestników ścieżek rowerowych, jest stopień wodny w Łączanach, będący częścią zespołu obiektów hydrotechnicznych Łączany Skawina. Konstrukcja powstała pod koniec lat 50. XX wieku, jako obiekt mający ułatwić pobór wody dla elektrociepłowni w pobliskiej Skawinie. Oprócz tego spełnia zadania ochrony przeciwpowodziowej, obsługi żeglugi śródlądowej, a także posiada niewielką elektrownię wodną o mocy 2,5 MW. W pobliżu stopnia przebiega ścieżka ornitologiczna. 3. Bunkry w Kossowej oraz obóz pracy Baundienst w Brzeźnicy. Przez teren gminy Brzeźnica podczas II wojny światowej przebiegała niemiecka linia obrony B1, ciągnąca się od Morza Bałtyckiego aż po południową granicę Polski. Miała ona duże znaczenie strategiczne. Do czasów współczesnych zachowały się ślady po bunkrach i okopach, pośród których trzy najbardziej interesujące znajdują się w Kossowej. Oczyszczono je i oznaczono tablicami z notką historyczną. Ponadto w Brzeźnicy w latach 1942-44 zlokalizowany był obóz pracy tzw. Służby Budowlanej Baundienst dla Polaków. 2. Dwór w Kopytówce.
Obecny dwór zbudowano około 1870 roku według projektów Filipa Pokutyńskiego. Dwór wybudował Józef Baum, hrabia i poseł do Sejmu Krajowego Galicji oraz Rady Państwa. Dwór w Kopytówce ma charakter eklektyczny, z elementami angielskiego gotyku. Ciekawostką są trzy ośmioboczne wieżyczki, dwukondygnacyjne i trzy kondygnacyjne, a także dwa ganki. Nad jednym z nich widnieje herb rodu Duninów, łabędź. W jednej wieżyczce mieściła się kaplica, która do dziś zachowała pierwotny wewnętrzny wystrój. Po wojnie dobra w Kopytówce zostały rozparcelowane. Właścicielem dworu w Kopytówce zostało nadleśnictwo w Andrychowie. 1. Kościół Przemienienia Pańskiego w Paszkówce. Kościół wybudowany został w latach 1882-1891 w miejscu Starszego. Kościół jest murowany, zaprojektowany przez Feliksa Księżarskiego w stylu gotyku nadwiślańskiego przy wsparciu finansowym Ludwiki Wężykowej. Ściany i sklepienia kościoła pokryte zostały sesyjną polichromią według projektu Jana Matejki, namalowaną przez jego ucznia Antoniego Gramatykę. Wewnątrz znajduje się m.in. gotycka chrzcielnica, rzeźba Pana Jezusa z XIV wieku, obraz Matki Boskiej Pocieszenia z XVI wieku. Uwagę zwracają unikatowy w skali kraju ołtarz wykuty w pińczowskim kamieniu oraz ambona i chrzcielnica. W prezbiterium króluje obraz Przemienienia Pańskiego. Dziękujemy za uwagę. Udostępnij ten film i pokaż innym, w jakim ciekawym miejscu mieszkasz. Zasubskrybuj też nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia!